Ale Daniel Magical nie byłby żadnym zawodnikiem, bo tam by była głowa na pewno urwana.
Bonus, ja wiesz co? Kiedyś cię lubiłem, ale po tych twoich dzisiejszych wypocinach to naprawdę, kurwa, chłopie, dać ci jakiś numer do psychiatry, do psychologa, kogoś takiego, polecić ci?
No i co? No daj, no daj, no daj, daj, daj.
No to ci dam później na końcu, obiecuję.
Ja mam długopis, mogę zanotować.
Będziemy chodzić do tego samego, co ty chodzisz.
Żebyś wiedział, bo ja chodzę, tak.
Nie ma problemu, no.
Bo ja się leczę, żeby nie napierdalać takich głupków jak ty po prostu na ulicy, kurwa.
Możemy chodzić, możesz mi pomóc, nie ma problemu. Nie ma problemu.
Ja naprawdę.
Możemy razem chodzić nawet, nie ma problemu.
Bo ja już bym dawno tutaj pewnie już... Dobra, nieważne, ja się nie będę denerwował i robił z siebie...
Ach, panowie.
Nie denerwuj się, spokojnie, respirator podłączam za 5 minut.
Dobra.
Mi to się
Czy,
Przed chwilą byłeś czerwony.
wydaje.
panowie, może widzowie pewnie by chcieli to zobaczyć.
Tak.
Może uda nam się zrobić face to face'a. Są z wami rodzice, to będzie spokój. Panowie, damy radę to zrobić? Nie pytam was, tylko tamtych, którzy stoją za wami.
Damy radę.
<laughs> Może być lekko niebezpiecznie, ale
Ja myślałem, że pan dał trochę przynajmniej więcej ochrony, bo tak jeden pan, drugi pan.
No tutaj jest jeszcze 15 chamów
Nie żeby
tak.
na backstage'u.
im coś jakby promować, ale chodzi o to, że myślałbym, że te cztery by się przydało.
Dobra, idziemy, robimy to.
Albo z pięciu.
Idziemy. Panowie, ja was tutaj ustawię. Nie, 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 tu poczekaj spokojnie, tylko nie teraz jeszcze, dobra? Poczekajcie, bo mnie kurwa uściśniecie jak w imadle, dobra? Widzimy to, panowie, jesteście tutaj, wszyscy przed odbiornikami są gotowi. Zapraszam panów do zbliżenia.
Ziomek zasłania.
Mówię, że się kochają. A. O, o, o. A, co ja będę w to wchodził, nie? <laughs> O, baben!
O!
O, baben!
Studio rozjebane!
No to masz po pensji.
Bo wiedziałem, że chcesz mi zajechać, tylko się nie udało.
<laughs> To nie chowaj się tam za szkłem.
No właśnie odeszłam trochę dalej.
Mamy to? Czy damy z tego replay? Czy nie mamy replaya?
Matko święta.
Kochani, dziękuję, że przyszliście do nas. Mam nadzieję, że te same emocje pokażecie na gali, która odbędzie się 20 marca.
Ile taka szyba kosztuje?
Nie wiem, która kamera ta nas bierze, tak? <laughs> Bo to, bonus, prosimy o opuszczenie.
Zejdź nam proszę ze sceny.
Ja sobie kawałek wezmę na pamiątkę.
Artefakt taki.
Relikwie.
Tak.